Cześć, witajcie. Dzisiaj zabiorę Was do naszego mieszkania, które remontujemy. Jak widzicie, roboty u nas nie ma końca. E, mamy już dość trochę tego wszystkiego, e, tych tematów takich związanych z budową, wiecie, e, z malowaniem, szpachlowaniem i tak dalej. Po prostu mamy tego dość, natomiast musieliśmy to zrobić, bo mieszkanie chcemy, jak się uda, to od września wynająć, jak oczywiście znajdziemy najemcę. A żeby to zrobić, to musieliśmy je odświeżyć, wymalować, poszpachlować jakieś dziury, które porobiły nam dzieci w ścianach. Trochę się z tym zeszło, ale nie będę przedłużał. Chodźcie zobaczyć, co się tam dzieje, jak do tego podeszliśmy. Ile nam to czasu też zajęło, Wam opowiem, więc oglądajcie dalej.
Dobra, jedziemy na budowę. E, przepraszam, do mieszkania. Widzicie, ja z tą budową cały czas na budowę, na budowę i na budowę i na budowę. Do mieszkania jedziemy. E, mamy piętnaście kilometrów tam, więc dojazd nam zajmuje tak plus minus dziesięć do piętnastu minut, w zależności od tego, jak się układa trasa, jaki jest ruch, jak dużo aut jest na ulicach. No i czy jedziemy w godzinach szczytu. Dzisiaj jest sobota. Dzisiaj jest sobota?
Tak.
Słuchajcie, na urlopie jesteśmy. Urlopie, w polskim urlopie. Remontujemy mieszkanie, nie? Eee, no ale pff, tak wyszło. Eee, taki mieliśmy plan i tak też zrobiliśmy. Eee, cztery dni łącznie, pięć dni. Dzisiaj będzie piąty dzień, odkąd e, jeździmy na mieszkanie i coś tam, coś tam grzebiemy, coś tam robimy. Odświeżamy, tak jak mówiłem wam wcześniej. Eee, bo w gruncie rzeczy było drobne szpachlowanie jakichś ubytków w ścianach, e, malowanie, no i teraz dzisiaj mycie, czyszczenie podłóg, bo się trochę zapyliły, trochę się, wiecie, zapryskały farbą, nie zabezpieczaliśmy jakoś super, hiper dokładnie tego wszystkiego. Więc dzisiaj musimy przykręcić listwy, karnisze, wyczyścić, wyczyścić żyrandole. Co jeszcze musimy zrobić? Dziubek. To chyba tyle. Karnisze głównie, jakieś firanki, zasłony wyprać, wiecie, takie drobne porządki zrobimy. No i wracamy. No i to będzie tyle na, z takich prac remontowych, odświeżających te nasze sześćdziesiąt metrów kwadratowych. No a potem musimy zamówić kilka mebli jeszcze, bo trochę wyrzuciliśmy, trochę jeszcze sprzedajemy takich mebli dziecięcych za jakieś tam grosze, aby tylko się tego pozbyć.
W sumie, no i, i koniec, nie? I zdjęcia, ogłoszenie i próbujemy to wynajmować. Eee, tak jak mówiłem wcześniej, może jak się uda znaleźć najemcę w miesiąc, to od września byśmy, byśmy to wynajęli. A jak nie, no to od października, albo kiedy się ktoś pojawi. Też noża na gardle nie mamy, ciśnienia nie mamy z tym wynajmem jakoś. Wiadomo, że fajnie byłoby to szybko wynająć, no bo to jakiś dodatkowy dochód jest, ale, ale co będzie, to będzie. Sami tego nie przyspieszymy, tak mi się wydaje.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Dobra, jesteśmy, dojechaliśmy i już przebrani w budowlany strój remontowo-budowlany, tak żeby było chłodno, no bo jest znowu jakiś upał u nas. Słuchajcie, pomalowane ściany, sufity, wszędzie biała farba na ścianach, bo potem nam to będzie łatwiej odświeżać potencjalnie, aczkolwiek my i tak chcemy się w umowie jakoś zabezpieczyć, tak żeby wynajmujący miał obowiązek odświeżenia tego mieszkania, jeżeli gdzieś doprowadzi do jakichś, wiecie, zabrudzeń i tak dalej ścian, a jeżeli nie, to po prostu będziemy mu z kaucji ciągnąć i tyle, nie? Ja sobie nie wyobrażam tutaj przyjeżdżać, nie wiem, raz na rok, jeżeli umowa będzie na rok i ktoś tam po roku rezygnuje, e, odświeżać to mieszkanie i spędzać tutaj tydzień czasu, bo niestety e, schodzi się trochę z tym. Najwięcej czasu schodzi się z oklejaniem e, tych wszystkich rzeczy, które tutaj są. Agregatem bym to przeleciał w dwie godziny, ale no malowanie nam zeszło dwa dni w sumie, po osiem godzin, tak licząc y, uczciwie i szczerze, ale to nie tylko o malowaniu dzisiaj, bo oprócz malowania my też tutaj, spójrzcie, położyliśmy płytki. Tych płytek nie mieliśmy tutaj e, w tym aneksie kuchennym. Położyliśmy je z tego względu, że tam była goła ściana pomalowana jakąś farbą ceramiczną i ta farba ceramiczna nawet zdawała tutaj egzamin przy płycie indukcyjnej. Można było te jakieś odpryski całkiem sprawnie zmyć, natomiast no, Ludzie, którzy wynajmują, nie dbają o, o cudzą własność i stwierdziliśmy, że położymy tutaj, znaczy z reguły nie dbają, jakby nie chcę szufladkować tutaj i wrzucać wszystkich do jednego worka, natomiast no jest, panuje taka tendencja, takie przekonanie, być może jest to mit, że, że po prostu wynajmujący o, o, o te mieszkania, które wynajmują, nie do końca specjalnie dbają i dlatego też położyliśmy tutaj płytki, po to, żeby łatwiej komuś tutaj było czyścić tą powierzchnię przy tej takiej strefie roboczej. Tu jeszcze nam fugi zostały, bo fugi są położone, przepraszam, fugi są położone, ale jeszcze silikony musimy tu na dole i na górze położyć, tak żeby to już docelowo zabezpieczyć. No i oczywiście wszystko umyć, bo jest zapylone, zakurzone, brudne, podłogi brudne, do odkurzenia, do wyczyszczenia, meble też są do wyczyszczenia. Ten narożnik do wyprania, my go praliśmy trzy razy i za każdym razem po miesiącu dzieci właściwie doprowadzały do stanu przed praniem, jeszcze jak były małe, tutaj warto to też wspomnieć. A za trzecim razem stwierdziliśmy, że przykrywamy to kocami, nie, nie pierzemy tego i teraz to chcemy wyprać. Więc jeżeli znacie jakąś dobrą firmę, która potrafi takie zabrudzenia usuwać, to dajcie znać w komentarzu. Nie wiem, może sami prowadzicie taką firmę, też odezwijcie się, to, to bardzo chętnie skorzystamy z takiej usługi, bo musimy to po prostu wyprać. Dzisiaj, dzisiaj sprzątamy, myjemy podłogi z tych kurzu, bo w fugach jest pełno kurzu i, i trzeba je trochę, trochę przemyć. Montujemy listwy przypodłogowe, no bo tutaj widzicie, są pozdejmowane na czas malowania, więc musimy je pozakładać. Gniazdka musimy zamontować wszystkie, bo też były do malowania zdjęte, one tu są na balkonie. Wczoraj brały kąpiel w wodzie i były myte, a dzisiaj biorą kąpiel słoneczną i się suszą. Myłem je porządnie pink pastą i myślę, że spoko to wyszło. Nie wyglądało jak nowe, bo jednak jakieś przebarwienia wchodzące, wiecie, od słońca w taki odcień, nie wiem, takiego, nie chcę powiedzieć, że kaszmiru, ale takiego ecru, no się pojawia na tych, na tych elementach, na tych ramkach, na tych mordkach, włącznikach. No ale pff, dadzą radę. Muszę dać radę, nie będziemy tutaj pchać się w nowe gniazdka, aczkolwiek myślę, że może za jakiś czas pewnie byśmy wymienili na coś ładniejszego, fajniejszego, no bo te gniazdka my mieliśmy w standardzie. Nie wiem, jaki teraz jest standard deweloperski, natomiast my jak odbieraliśmy mieszkanie, to mieliśmy pełny biały montaż w tym mieszkaniu.
Pomalowane białe ściany, gładzie to były zrobione. I to naprawdę ładnie te gładzie były zrobione, nie musieliśmy nic poprawiać. Ten sufit tu na górze my malowaliśmy dopiero wczoraj pierwszy raz od trzynastu lat, nie? A więc nawet jak odebraliśmy to mieszkanie od dewelopera, ten sufit nie był malowany, on był super wymalowany, nie, jakby nie było takiej potrzeby. A teraz chyba mniej się deweloperzy przykładają, tak mi się wydaje, bo który deweloper w mieszkaniu wkłada biały montaż, gniazdka i tak dalej, no bo teraz każdy twierdzi, że jest to element, który warto samodzielnie spersonalizować. No jest trochę w tym prawdy, natomiast zawsze to jest jakiś dodatkowy koszt. Nie, nie jakiś potężny, nie jakiś duży, bo tych gniazdek też tutaj jest, nie wiem, łącznie tu jest może z dwadzieścia pięć do trzydziestu punktów, więc to też nie jest jakiś kosmicznie duży koszt, natomiast zawsze to coś, no jest, jest bałagan, wszystko stoi gdzieś w przejściu, w przedpokoju. Tu już rzeczy do zebrania przygotowane. Ta farba Śnieżka Maxi Effect, doskonałe krycie z gwiazdką, nie? Dupa, nie kryje, kryje słabo, nie, w żadnym stopniu nie jest doskonałe. Nie czytałem, co jest pod tą gwiazdką, ale domyślam się, co tam się może znajdować. Te pokoje, które były białą farbą wcześniej malowane, na raz malowaliśmy i pokryliśmy wszystkie jakieś, wiecie, zabrudzenia i tak dalej. Trochę tu szpachlowaliśmy, więc, więc no, było trochę roboty. Tutaj może to będzie widać, że o, o, bo może wam to, o to jest, widzicie? To jest szpachlowanie, które robiliśmy yy, jakieś trzy lata temu. Totalna amatorka, widać po prostu każdą szpachlę, którą robiliśmy yy, te trzy lata temu. Yy, no te naprawki, które były robione w tym tygodniu, ich w ogóle nie widać, nie? No jakby widać progres <laughs> u nas, słuchajcie, taki typowo, typowo budowlany progres, nie? Kiedyś nie potrafiliśmy ładnie tego wyszlifować i ogarnąć, teraz nam to przychodzi z łatwością. Nie wiem, czy ten skill się przyda, na pewno w C V go nie wykorzystam, bo, bo i takiej potrzeby nie mam, ale, ale tak, no jest, jest postęp, widać go gołym okiem, a te łóżka wyjeżdżają, w poniedziałek przyjeżdża po nie pani. Wystawiłem każde za stówkę. Pierwotnie planowałem za darmo z materacami powystawiać to, bo one są poniszczone trochę, umazane nie myliśmy, wystawiliśmy w takim stanie, w jakim są do odświeżenia. Celowo nie wystawiłem tego za darmo, bo różne paragrafy i pierwiastki się zgłaszają po takie meble, a potem handlują tymi. Już miałem kilka takich sytuacji, że ktoś coś ode mnie kupił, a potem to było wystawione, odebrał za darmo, a potem to było wystawione. Stówka za jedno, tak żeby właśnie wykluczyć takich Januszy biznesu, I, i, no i też bardzo szybko telefony też się można szybko pozbyć, więc jeżeli nie chce Wam się znosić różnych mebli, warto pomyśleć o wystawieniu czegoś za darmo, bo zawsze ktoś po to przyjedzie, bo ktoś, ktoś różnych rzeczy może potrzebować, które Wam nie są potrzebne i warto o tym pamiętać, warto z tego korzystać. Ta szafa tutaj zostaje, ten paksik z Ikei zostaje, ten kalaks też tu zostaje, tu tylko wjedzie łóżko sto czterdzieści plus jakaś szafka nocna, być może jakaś komódka, a więc zrobimy taką typową sypialnię w tym pokoju. O, tu jest moja żona, trochę czyści podłogi, już tutaj trochę widać efekt tego czyszczenia. Totalnie pusto w tym pokoju jest, tak jak widzicie, łóżko wyrzuciliśmy, bo nie, nawet nie dawało się, nie nadawało się do oddania. Materac zabraliśmy, materac mieliśmy w porządku, więc zabraliśmy go do, z powrotem do, e, z, z powrotem do domu go zabraliśmy, śpimy na nim. Ramę łóżka wyrzuciliśmy, bo ta rama łóżka była z takiej, była z takiej ekoskóry jak te tutaj szafeczki nocne. No i to jest lipa, nie? Nie bierzcie tego typu mebli w przyszłości, nie kupujcie żadnej ekoskóry, bo po dwóch latach to wygląda po prostu, wiecie, strasznie. Jak jeszcze macie psa z pazurkami, który gdzieś tam lubi się wdrapać, wskoczyć na coś, zahaczył o coś, no to to jest po prostu po kilku latach nie nadaje się do użytku, nie wygląda to dobrze. Ta szafa to jest nasz autorski projekt, nie? Tej szafy, ona nie wygląda atrakcyjnie i ładnie, ale jest funkcjonalna, jest biurko, jest duża przestrzeń do przechowywania. No jak projektowaliśmy, to wyglądało lepiej, ale jakoś tak na większej ścianie by to wyglądało lepiej. Na tej małej ściance nie wygląda to jakoś super, hiper dobrze, ale
Powstała z potrzeby covidu.
tak, ale z potrzeby kowida, tak jak moja żona wspomniała, powstała, potrzebowaliśmy jakiegoś miejsca do pracy, więc zamówiliśmy na wymiar taki mebel do naszej sypialni, bo tu mieliśmy sypialnię. Zostało łóżko sto osiemdziesiąt na dwieście, ale tutaj wrzucimy mniejsze sto sześćdziesiąt na dwieście, też żeby trochę więcej miejsca najmującym zachować. Tutaj telewizor jeszcze musimy zawiesić. No i słuchajcie, no i jak to uporządkujemy, to jeszcze potrzebujemy kogoś, kto tutaj przyjdzie i posprząta wszystko dokładnie po nas, umyje okna, umyje łazienkę, armaturę, płytki, fugi, balkony, meble. No wrzucamy zdjęcia, e, robimy zdjęcia, wrzucamy ogłoszenie i szukamy najemcy. No i, i może jak się uda, to od, od września ktoś tutaj będzie mógł zamieszkać. E, e, sobie, a jak się nie uda, to od października, bo też ten rynek wydaje mi się, że trochę się zawęża. Mm, aczkolwiek no, tych mieszkań też powstaje coraz więcej, wiecie. E, one są w różnym standardzie. E, my tutaj mamy bardzo mało Ikei e, w tym naszym wnętrzu. Właściwie są to dosłownie drobne elementy, a reszta jest wykonywana gdzieś tam na zamówienie, na wymiar. No jest ten niestety relikt przeszłości, ten biały połysk i te ryflowane, ryflowane fronty tutaj widzicie. No, a więc jest to taki relikt, relikt dwa tysiące trzynastego roku, no bo ta kuchnia była zamawiana w dwa tysiące trzynastym roku. Taka była moda wtedy na ten połysk. Dużo takich kuchni gdzieś ci stolarze wykonywali. My się też na to złapaliśmy, ale my bierzemy się za robotę, czyścimy, odświeżamy. Paradoks trochę taki, bo słuchajcie, z wykańczania domu wskoczyliśmy w remont mieszkania. To właściwie z półtora miesięczną przerwą, można powiedzieć. Dość mamy takiej roboty, już naprawdę dość mamy takiej roboty, ale taki był plan, że zrobimy to sami. Nie chcieliśmy też tego zlecać komuś, bo, bo to by trochę kosztowało, a też gdzieś teraz kasa jest potrzebna, żeby i urządzać się i zamawiać kolejne, kolejne meble. A plan był taki, żeby to jak najmniejszym sumptem pieniężnym ogarnąć. No i to się udało, bo wydaliśmy tutaj, nie wiem, może z pięćset złotych na, na, na wszystko, na farby, na jakieś, nie wiem, folie i inne pierdółki, które tutaj musieliśmy kupić, żeby to ogarnąć, więc nieduży koszt. A teraz meblowanie tego wszystkiego. No to kilka mebli musimy kupić dosłownie. Jakieś dwa łóżka, cztery albo trzy stoliki nocne, jakieś dekoracje, no bo tutaj obraz trzeba powiesić nad stołem, który będzie stał. Być może jeszcze wymienić jakieś żarówki w oświetleniu, zasłony musimy jakieś kupić. No takie pierdoły zostały na dobrą sprawę do ogarnięcia w tym mieszkaniu. No i to tyle na dzisiaj, słuchajcie. Taki mały reportaż z tego, co się dzieje u nas. Mało nas ostatnio i na Instagramie, i na YouTubie, bo mamy robotę. I próbujemy efektywnie wykorzystać ten czas, który mamy przeznaczony na tę pracę porządkowo, remontowo, odświeże, odświeżające <laughs> te wnętrza. E, udało się e, w niecały tydzień. Od wtorku ruszamy, dzisiaj jest sobota, e, sprzątamy.
Optymalnie myślę, że to wyszło. Szybciej się nie dało. Choćby, znaczy dałoby się szybciej, gdybyśmy tu zasuwali po dwanaście czternaście godzin, ale my nie jesteśmy robotami. Odpocząć też musimy. I wy też dbajcie o siebie, nie przepracowujcie się na swoich budowach, swoich wnętrzach, bo, bo nie warto. Nie zawsze warto harować jak wół, ale warto robić samemu, co się da, ile się da, tak mi się wydaje, bo zawsze to jakieś oszczędności, grosz zostaje w kieszeni, można go przeznaczyć na coś innego. Oczywiście, jeżeli nie koliduje to wam z jakimiś czynnościami zawodowymi, bo nie zawsze to się może opłacać. Nam się to opłaca, kalkuluje, dlatego sami dłubiemy. I z tym akcentem ja dzisiaj kończę. Zostawiam was. Trzymajcie się, do następnego.